Wycisz hałasy wokół siebie i pozwól, by twoja dusza zaczęła dostrajać się do nieba. Właśnie w tej chwili może wydarzyć się coś potężnego. W Księdze Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty, werset dwunasty, znajduje się obietnica. Wtedy będziecie mnie wzywać, przyjdziecie się do mnie modlić, a ja was wysłucham. To słowo nie jest symbolem. To bezpośrednie wezwanie Boga do tych, którzy pragną więcej Jego obecności. To zaproszenie, by na nowo rozpalić ogień modlitwy, który często gaśnie w zgiełku codziennego życia. Może czujesz się teraz daleko od Boga. Może kiedyś odczuwałeś ogień płonący w sercu, intensywne pragnienie bycia w Jego obecności o poranku, ale z czasem ten żar zgasł. Dobra wiadomość jest taka, że Pan nie rezygnuje z tych, których kocha, a jeśli jesteś tutaj, słuchając tych słów, to dlatego, że Duch Święty woła cię z powrotem. Woła do ponownego spotkania, do czasu duchowej odnowy, do wołania, które przełamuje ciszę i porusza niebo. Poranna modlitwa to więcej niż nawyk, to codzienne przymierze z Bogiem. To moment, w którym oddajemy nasze troski, nasz niepokój, nasze lęki i otrzymujemy pokój, kierunek i siłę. Rozpoczęcie dnia modlitwą to nie religijny gest, to decyzja płynąca z wiary, to zaufanie, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, nawet gdy wszystko wokół wydaje się być poza porządkiem. Są ludzie, którzy właśnie teraz doświadczają duchowego zmęczenia, mają ciężkie serca, umysły przepełnione troskami. Niektórzy płaczą w samotności, inni starają się utrzymać wiarę, ale zniechęcenie stało się ich codziennością. Jeśli to cię dotyczy, wiedz, że Bóg nie jest obojętny na twoje wołanie. On słyszy nawet to, czego nie potrafisz wyrazić słowami i pragnie na nowo rozpalić ten ogień, który zdaje się przygasać. Nie emocjonalny płomień, ale ogień, który poprowadzi cię z powrotem do miejsca tajemnicy, do ołtarza, do gorliwej modlitwy, która rodzi się z głębi duszy. Nie musisz czuć się silny, żeby się modlić. Wystarczy, że zaczniesz. Dzisiejszy werset nie mówi, jeśli będziecie pełni wiary, wysłucham was. Mówi jedynie, będziecie mnie wzywać, a ja was wysłucham. To oznacza, że nawet twój szept jest słyszany. Nawet twoje ciche błaganie w środku nocy, gdy nikt nie patrzy, jest zapisane przez Boga. I On odpowiada. W tym porannym rozważaniu razem będziemy wołać o odnowione życie duchowe. Poprosimy Ducha Świętego, by tchnął w nas nowy czas. Czas, w którym modlitwa staje się paliwem naszej drogi. Czas, w którym rozproszenia nie zabierają nam już bliskości z Bogiem. Czas, w którym niebo porusza się nie dzięki doskonałości naszej modlitwy, lecz dzięki szczerości naszego serca. Teraz chcę Cię zaprosić do aktywnego uczestnictwa w tym momencie. Zostaw w komentarzu swoje wołanie. Napisz z wiarą na Panie, rozpal we mnie ogień modlitwy. Albo jeśli wolisz, napisz po prostu pomódl się za mnie. Istnieje wspólnota wiary, która się modli, która idzie razem, która wierzy w moc modlitwy o poranku. Umiłowany Ojcze, na początku tego poranka poddajemy się Twojej obecności z pokornym i skruszonym sercem.
Nie przyszliśmy z obowiązku, nie przyszliśmy z rutyny. Przyszliśmy, bo jesteśmy spragnieni. Spragnieni Twojej obecności, spragnieni Twojego głosu, spragnieni czegoś, co można znaleźć tylko w miejscu tajemnicy modlitwy. Przyszliśmy, bo wiemy, że bez Ciebie jesteśmy niczym. Przyszliśmy, bo chcemy na nowo rozpalić ten ołtarz w nas, chcemy Cię szukać całym sercem, w prawdzie, z oddaniem, z szczerością. Panie, Twoje słowo mówi w Jeremiasza dwadzieścia dziewięć dwanaście, że gdy Cię wezwę i zbliżę się w modlitwie, Ty mnie wysłuchasz. I właśnie to robimy teraz. Zbliżamy się. Rzucamy się w Twoje ramiona. Wołamy z głębi duszy o nowy czas. Czas, w którym ogień modlitwy nie będzie tylko chwilowym uniesieniem, ale codzienną pasją. Czas, w którym modlitwa będzie naszym oddechem. Czas, w którym szukanie Ciebie stanie się centrum naszego życia. Obudź, Panie, w nas ten ogień, który sprawia, że będziemy się modlić, aż niebo się poruszy. Niech to poranne wołanie dotrze przed Twój tron jako wonna ofiara. Niech przełamie bariery rozproszenia, obojętności, duchowego oziębienia. Niech nasze serce znów bije z pasją dla Twojego imienia. Zabierz wszystko, co oddziela nas od tej bliskości. Zabierz ciężar rutyny, twardość, jaką życie odcisnęło na naszych uczuciach, ślady rozczarowań, które zgasiły naszą wiarę. Odnów, Ojcze, naszą pierwszą miłość. Rozpal płomień, tchnij w żar. Daj nam serce rozpalone modlitwą. Panie, są ludzie, którzy słuchają tej modlitwy i nie potrafią już modlić się jak kiedyś. Zmęczenie, ból, niepokój, strach, wszystko to zagłuszyło ich wołanie. Ale Ty, Ojcze, jesteś tym, który słyszy nawet jęk duszy. Ty słyszysz nawet ciszę pełną bólu. Ty rozumiesz każdą łzę, która spływa bez powodu. Dlatego proszę Cię teraz, dotknij tego zmęczonego serca, dotknij tego przeciążonego umysłu, odwiedź tego przygnębionego ducha. A tam, gdzie panuje ciemność, tchnij swoje światło. Tam, gdzie panuje zamęt, daj swój pokój. Tam, gdzie panuje strach, wlej swoją odwagę. Twoje słowo mówi, że modlitwa sprawiedliwego może wiele zdziałać. Nie dzięki zasługom tego, który się modli, ale dzięki mocy tego, który słucha. A my mówimy do Boga, który stworzył niebo i ziemię, Boga, który przemienia niemożliwe w świadectwa. Modlimy się z wiarą. Modlimy się wierząc, że Pan działa już teraz. W niewidzialnym, w głębokim, w intymnym. Duchu Święty, przejmij kontrolę nad tym dniem, kieruj naszymi krokami, daj nam mądrość w decyzjach, spokój w myślach, rozeznanie w słowach. Zachowaj nas od wszelkiego zła. Strzeż naszego domu, naszej rodziny, naszego zdrowia, naszych planów. Pomóż nam zacząć i zakończyć dzień świadomi Twojej obecności.
Niech ten poranek będzie naznaczony cudami. Niech drzwi się otworzą, niech odpowiedzi przyjdą, niech nadprzyrodzone nas zaskoczy. Boże, modlimy się także o uzdrowienie. Uzdrowienie emocjonalne dla tych, którzy noszą stare rany, nierozwiązane traumy, blizny, których czas nie zdołał uleczyć. Uzdrowienie fizyczne dla tych, którzy są chorzy, którzy czekają na diagnozy, wyniki, terapię. Niech nastąpi pełne odnowienie, bo Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Ty jesteś Bogiem, który sięga aż do kości i tkanek swoją potężną ręką. Ty jesteś Bogiem, który powołuje do istnienia to, czego nie ma. Panie, rozpocznij dziś coś nowego w nas. Odnów nasz umysł, oczyść nasze wnętrze, oczyść myśli, które odbierają nam wiarę. Przynieś pokój duszy, która obudziła się zaniepokojona. Ucisz serce, które przeżywa kryzys. Wyciągnij swoją potężną dłoń nad tym, kto jest bliski rezygnacji. Odnów siły tego, kto już nie widzi sensu. Ty jesteś pomocą obecną w ucisku. Ty jesteś bezpiecznym schronieniem w burzy. Ty jesteś tym, który podtrzymuje, gdy wszystkie podpory się walą. Ty jesteś Ojcem, który nie opuszcza. Ty jesteś Bogiem, który odpowiada. I ogłaszamy z pełną wiarą, to nie będzie zwykły dzień. To będzie dzień naznaczony modlitwą. Dzień, w którym będziemy Cię szukać z pasją. Dzień, w którym nasza wiara wzrośnie. Dzień, w którym nauczymy się bardziej Cię słuchać i ufać Ci we wszystkim. Nie chcemy już żyć rozproszeni, oddaleni, odłączeni. Chcemy życia, które zaczyna się i kończy na Twoim ołtarzu. Drogi, którą prowadzi Twoja wola. Serca, które znów płonie Twoją obecnością. Kontynuuj, Panie, to, co rozpocząłeś tego poranka, bo jest tu więcej niż słowa. Jest głębokie wołanie, które właśnie się rozlega. I wiemy, że niebo się porusza, gdy modlimy się z wiarą. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca i przemówiła do Ciebie w jakiejkolwiek dziedzinie Twojego życia, napisz w komentarzu słowo Amen. Ten prosty gest to wyznanie wiary, to jak podniesienie rąk i powiedzenie przyjmuję to słowo, wierzę w tę modlitwę. I gdy to robisz, wiedz, że cała wspólnota wstawia się razem z Tobą, idzie u Twego boku. Wierzy, że Bóg działa właśnie teraz, nawet jeśli Twoje oczy jeszcze tego nie widzą. Tutaj każdego ranka szukamy Bożej obecności z wiarą, celem i oddaniem. Zapisując się na kanał i włączając powiadomienia, otrzymujesz codzienne modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę i pomagają rozpocząć dzień z Bożym prowadzeniem. Zostaw polubienie, by to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Dlatego zapraszam Cię, abyś był z nami jutro o szóstej rano na kolejny moment głębokiej modlitwy, żywego słowa, spotkania z niebem. Bóg ma jeszcze wiele do zrobienia w Twoim życiu, a ta droga się tutaj nie kończy. Niech Twoja wiara będzie umocniona, a ogień modlitwy niech dalej płonie w Tobie. Do zobaczenia jutro.